No, tam u góry są, ale teraz rosa jest. Ale chyba maciorowskie nie są.
Nie będzie ich.
Nie będzie, nie będzie.
Nie będzie w domach.
Ale pojadziemy do syna, zobaczymy, czy one u.
Ale zobaczcie tę sytuację, że przyjeżdżacie w Brazylii do domu i krzyczysz Macierowski!
<laughs> No tak.
<laughs> A nie, nie krzyczysz Rodriguez!
A no nie, nie.
Nie! Nie! Macierowski! Tu jest Polska.
Tu jest Polska.
Tu jest Polska.
Polska nie zginęła, póki my żyjemy.
Dokładnie. To są najpiękniejsze chwile mojego życia. Znajduję się w bardzo wyjątkowym miejscu, a mianowicie w Kurytybie jest park. Park imienia Jana Pawła II. Oczywiście w momencie, kiedy został papieżem, tutaj w Brazylii odżył taki patriotyzm pochodzenia, czyli po prostu zaczęli sobie ludzie przypominać, skąd pochodzą i że są z Polski. Pierwsi Polacy trafili tutaj do Brazylii około XVII wieku, ale dużo więcej ich tutaj trafiło w momencie, kiedy oczywiście już Polska nie istniała na mapach i była pod zaborami. Rzeczywiście wtedy docierało tutaj najwięcej po powstaniu styczniowym, listopadowym i tak dalej, i tak dalej. Posłuchajcie, to są rzeczywiste domy, które były budowane ponad 100 lat temu przez Polaków, polskich, że tak powiem, imigrantów tutaj w Kurytybie, a dokładnie w okolicach Kurytyby. O, na przykład takie imadło to nawet miałem. I tutaj są różnego rodzaju ich artefakty z tamtych czasów, którymi posługiwali się w swojej pracy. Między innymi muszę przyznać, że no musicie zdawać sobie sprawę, że ich tu było od groma. Tak naprawdę tutaj mówi się, że w Kurytybie, w samej Kurytybie, czyli w tym województwie, które pewnie jest wielkości połowy naszego kraju, to sprowadziło się około 120 tysięcy Polaków. Jak to się stało, że Polacy stwierdzili, że jadą do Brazylii do pracy? No bo wiecie, no dzisiaj mamy XXI wiek, 2021 rok i mało kto decyduje się jechać do pracy do Brazylii. Co najwyżej do Anglii czy coś, a Brazylia to już jest odległa, że tak powiem, prawie że galaktyka. Przyjeżdżali i oferowali im gruszki na wierzbie, mówiąc, jak to będzie zajebiście po prostu na terytorium Brazylii i obiecywali im równowartość około 25 hektarów, a bądźmy szczerzy, 25 hektarów w warunkach polskich w tamtych czasach to był ogrom, ogrom po prostu pola do urabiania, do Nie hodowli, tylko czego? Nie hoduje się ziemniaków, tylko się je uprawia. Dużo do uprawy. Kurwa, no debil. Lekką pułapką na tych terenach było to, że obiecywali im 25 hektarów, tylko że w tych wszystkich 25 hektarach nie zaznaczyli tego, że te hektary to będzie dżungla. Tak naprawdę przyjeżdżając tutaj, znaczy przypływając tutaj do Brazylii, musieli zająć się karczowaniem, czyli tak naprawdę dżunglę przerobić w pole, które po prostu nadawało się do życia. Życia, uprawy i tak dalej, i tak dalej. Chociaż hodowali na pewno bydło też. Zabiorę was teraz na obiad. Zobaczę, jak smakuje obiad, polski obiad. No właśnie, polski obiad w Brazylii. Przez ludzi, którzy prawdopodobnie nigdy w życiu nie byli w Polsce, ale dalej robią gołąbki, pierogi i całą resztę. Niestety upomniano mnie, że nie mogę tu dronem latać, więc nie ma ujęć. O kurwa, rzeczywiście. Jest. Pierogi, bigos, gołąbki. Niech żyje Polska. Mają tutaj polską muzykę. Dobrze, że nie odkryli polskiego reggae. <laughs> By tu puszczali, to by ludzie powiedzieli, że jebać Polskę. A tak jest dobrze. Mamy przed sobą pierogi. Wszystko. Wyśmienite. Aczkolwiek pierogów się nie da spierdolić, a jeżeli jesteś gospodynią i spieprzyłaś pierogi, zrób jeszcze raz, jeszcze raz spieprzysz, to ty się nie nadajesz. Tak samo mówią o mężczyznach, rzecz jasna. Bigos nie wygląda jak bigos. Nie z kiszonej kapusty. Tego się nie nauczyli albo nie umią kisić kapusty, ale to kurwa zaraz ja im pokażę, jak się kisi kapustę. Smaczne, ale to nie jest bigos. Gołąbek mnie ciekawi. Z świeżej kapusty jest bez smaku. Nie umieją. Aczkolwiek mimo wszystko, jak ktoś tu przyjedzie i chciałby spróbować coś polskiego, nie ma to wiele wspólnego z rzeczywistością, ale niech spróbuje takie. Jedyne, co mogę powiedzieć na obronę, to to, że pierogi wyszły naprawdę spoko. Smaczne, jeśli się nie zna kuchni swojej babci albo mamy. A tutaj macie napisane Portal Polonez.
Taka sytuacja. Ile jest Polaków na ten moment w Brazylii? No nie wiem, tutaj mówi się, że przyjechało tu 250-300 tysięcy, coś koło tego. Na ten moment ludzi o genetyce polskiej mówi się, że jest między 1,5 miliona a 3. Choć nawet w jednym miejscu przeczytałem, że nawet 5. Ale to siódma woda po kisielu już musi być. I znajduję się na bazarze ze względu na to, że potrzebuję kupić sobie rzeczy na transport. I się chyba zgubiłem. No to jako, że nie wiem, ile kalorii miało danie, które jadłem, to polskie, to muszę sobie kupić rzeczy, które są na tyle mało kaloryczne, że choćbym nie wiem, ile tego zeżarł, to będzie ok. Na przykład mam tutaj kilo pomidorów. No to ile to może mieć kilo pomidorów? Może mieć ile? Mniej niż 200 kalorii. To ja was proszę, aż tyle tam to danie nie miało. Oczywiście nasza wyborowa jest dostępna wszędzie na świecie. Jest to pierwsza, najbardziej popularna wódka na świecie. No jeszcze Sobieski tak wchodzi w teren i tak dalej. Tutaj można zobaczyć, że oferują himalajską sól. Tylko kłodawska z Kłodawy, pamiętajcie. Jebać Himalaje. Przynajmniej pod względem... Jezus Maria. Pod względem... No już nie wiem, no już wyszło mi z głowy. Słuchajcie, jestem w Brazylii, ale spotkałem, a tak naprawdę przyjechał po mnie Arlindo.
No tak.
Arlindo był już bohaterem odcinka na kanale Planeta Abstrakcja. Jest to jedną z najbardziej barwnych postaci w miejscowości
Aurea.
Auria. Ja właśnie nie wiedziałem, jak to się wymawia.
Aurea.
Aurea. Miejscowość, która nazywa się nie po polsku, ale to jest Polska. Tak śmiało można powiedzieć.
<laughs>
Sami zobaczycie, zrobimy odcinek taki o naszych za granicą.
No dobrze.
Tylko nie emigrantach za czasów komuny czy współczesnych, tylko emigrantach z czasów powstania styczniowego, listopadowego, czy też dwudziestolecia międzywojennego. Bo wtedy też się wyjechało za chlebem, bo w Polsce była bida z nędzą.
No tak.
Jeruna Pierun pojechał do Brazylii, a jest w Polsce. Witam was w miejscowości Áurea. Miejscowości, która jest w Brazylii, ale jest to Polska. Tak w skrótach rzecz ujmując, jest napisane, widać, witamy serdecznie i wszystko jest tak, jak powinno. I dzisiaj dowiecie się, co się wydarzyło, że tutaj jest tyle polskości i że idziesz sobie ulicą, a pan jest w barwach narodowych.
Dobra, dobra.
Piękne czasy.
<laughs> No to dobrze.
Jedziemy i pokazujemy.
No to dobra.
Yo.
No właśnie, jakby pan mi powiedział, jak tu się wszyscy nazywają, tak o, palcem pokazując.
Sklarczyk.
Szklarczyk, tak?
Tutaj Wichrowski.
Wichrowski.
Tak. Tam Stankiewicz.
Stankiewicz, a tam z tyłu co tam byli?
Sztormowskie.
Sztormowskie.
Ślusarki.
Ślusarki. Rozumiecie, o co chodzi? Tu jest Polska.
Tu jest Polska, tu jest Polska.
Tu jest Polska. Tu naprawdę jest Polska. Taka... O Boże, kaczka!
No.
No. Muszę tu zaznaczyć jedną bardzo ważną rzecz. Tutaj ziemia jest fenomenalna. Za każdym razem, gdziekolwiek widzisz ziemię, ona jest po prostu uprawiana. Uprawiana i cały czas gdzieś coś rośnie, ze względu na to, że tu się po prostu ziemia nie marnuje. Dlatego właśnie Polaków tutaj zesłali, jako osoby, które miały bardzo duże doświadczenie rolnicze, no bo jednak Polska zawsze była krajem rolniczym i musieli te swoje hektary wykarczować z tak zwanej dżungli i zrobić z tego pole uprawne. Po zrobieniu pola uprawnego po dziś dzień służą jako naprawdę bardzo żyzne ziemie, co widzę na własne oczy. Nie jestem specjalistą, ale po prostu wszystko jest zasadzone, nie ma łąk. Wszystko jest zasadzone. Szacunek. Słuchajcie, dojechaliśmy na wieś tutaj do mamy, mojego gospodarza. I zobaczymy, co tam w trawie piszczy. Gospodarstwo oczywiście ma 25 hektarów, tak jak mówiłem. Polacy otrzymali 25 hektarów, ale nie ziemi, tylko dżungli, którą musieli wykarczować i dopiero potem z tego zrobili ziemię, na której uprawiają po dziś dzień soję, kukurydzę i głównie to. A inne rzeczy to już pewnie jakieś dodatki. No to mamy... To jest karp? Nie.
Karpa.
Ale to inny karp niż nasz, taki polski.
No, takie karpin, une zielonkę. Karpia zielonkowa, mówię. Karpie kapin.
No to można jeść, nie?
No pewnie, zjemy, jutro na wieczór zjemy. Jemy. Ja mam tam jedno.
Jezus Maria. Jesteśmy tu u pani, która jest bardzo starszą osobą. Taką bardzo, bardzo. Ale radzi sobie, mieszka tutaj sama. Niedaleko syn, tutaj drugi syn przychodzi pomagać, więc jest całkiem, wiadomo, rodzinnie. No ale tak też się w Polsce dzieje, więc to nie jest nic wyjątkowego. No cóż, mam tutaj tort, którego nie powinienem jeść, ale pani skończyła właśnie we wtorek 87 lat, co oznacza, że nie wypadałoby po prostu się nie poczęstować. Będzie dobrze.
Bracia, siostry, Polki, Polacy, no niestety doszło do sytuacji, że czekaliśmy na koniec deszczu, ale deszcz się nie skończy. I to jest wielkie błogosławieństwo dla tej ziemi, bo ta ziemia jest tylko i wyłącznie po to, by uprawiać na niej różnego rodzaju zboże, powiedzmy. Mamy przed sobą staw. Niestety tutaj...
Ta ryba coś widział, to stąd wyszła.
Nie, no tak, to ile ona mogła tutaj rosnąć?
A, z 5-6 lat.
O Jezu.
Tam, gdzie ta kaczka biała jest, o, ona tam i tam te trawy, o.
No, no.
O, gdzie ty zobaczysz we wodę, woda się rusza, no nie. Tutaj są ryby.
No. Pan pies.
Pan brazylijski to.
Ale to przecież to są młode.
No tak, to jest młodziak.
Przecież on jest młody. Przecież to gówniarz.
Gigant się nazywa.
Ty mały, ty.
No to jest suka.
A ty chodź. Chodź tu, suczko.
Lajka. Jaka, chodź tu. Pecia, Pecia, chodź tu. Pecia.
Chodź tutaj. Ze mną to możesz jak z kolegą, nie bój żaby.
<laughs>
A to nie jest mama. Bo kolor ten sam, kolor identyko, ale pyski inne, no inna rasa, że tak powiem.
Nie, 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 ale... No tak, no tak, tak. One się bawią.
No to fajnie, ale bawią się. On się bawi, a ona się wkurza.
No te. <laughs> No to te jeszcze je.
<laughs> Tu gruszki, gruszki. Ale to tak dlatego, bo w Brazylii to jest rozpoznawalne, czy dlatego, że... A nie, to jest jabłko.
No jabłko, może.
Nie, to jest gruszka, przepraszam, gruszka.
Gruszka.
Ale to dlatego, że Polska, czy dlatego, że to jest u was popularne?
Tutaj popularna jest, dobra do jedzenia.
Ja z tej spróbuję.
Co ja?
Brazylijska. Oczywiście wiem, którą stronę.
Słodycz, słodycz.
Akurat ta jest dobra.
To jest guabiju.
Co to będzie? Nie utruję się.
Nie. Tylko ma takie.
Pyska. Ja mogę powiedzieć, co to jest.
Guabiju.
Nie podoba mi się w smaku, ale coś takiego, czego nie znam.
<laughs> No nie, no bo to...
Nie jestem tego fanem,
Tak.
ale ciekawe.
Ty nie lubisz, bo nie znasz. Ja lubię, bo to ja zawsze co rok jem.
A co z tego się robi?
Jabłko się je. I dla rybów. Ryby lubią.
Aha.
Ja mocno jabłka lubię.
No musicie wiedzieć też, że tutaj na wszystko prawie mówią jabłko.
No ja.
Żebyście wiedzieli, o co chodzi, że cokolwiek by nie rosło, to jest jabłko. To już założyłem, nie? Ja na początku nie rozumiałem, ale tak jest. No to jest jabłko. Po prostu, no bo jabłko jest tak polskie, że po prostu to jest najbardziej polskie owoc, jaki może być.
Mhm.
Więc tutaj nazwałem to jabłko. Jest ok, ale myślę, że przetwory z niego byłyby dużo lepsze niż tak po prostu z krzaka.
Na przykład dżem.
A, tak, tak.
Dżem.
Mhm.
Pan zna dżem, nie?
Mhm.
Marmolada.
Mhm.
No.
Ale zebrać tego do marmelady. Jezus kochany.
O Jezus Maria. Ile krzaków by trzeba było?
Nie, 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 no to nie, lepiej nie. <laughs> Ale popatrz się na staw. Gdzie ty się popatrzysz, jest ruchawka z wody, bo tam ryba jest.
No czyli ich tam jest ogrom, tylko ja tutaj widzę...
<laughs> To jest kurczak jeszcze.
Wiecie co? Słuchajcie, to jest nieduży kurczak. A łapę ma taką, żeby was zabił. Nawet nie chcę drażnić, bo nie wiem, czy mnie zabije. No czego się wstydzisz?
<laughs>
Tak. Pomyślałam, że brama otwarta.
Nie, rozwarta jest, matko, ale że...
Ona szyja nie się boję, żeby tam tych jajków nie poszło.
A no tak.
To tak dużo ich?
<laughs> Pokazać jajka, matko.
Można? Łe, no to czyż... A to codziennie jest coś koło tego?
Zbieranie, tak.
No nie, to się zbiera. No i
Ale ja pani powiem, że jajko z rana to jest jajko z rana, no.
No tak, jutro rano będziemy jeść jajka.
A czuje pan różnicę między tym a sklepowym? Bo ja tak.
E?
Ze sklepu, z Mercado. A tu?
A,
O jest. A to jeszcze od mamy, no to co innego, no to.
no to na nasze tutaj to jest takie zaudażne.
A ty, idź ty nic po niu. No taka sytuacja, no. Nie było widać, bo nie było światła, ale...
Tak, tak.
Panie, to jest fachowiec. O, tutaj jak coś panowie chyba.
Ten progdu tam z góry.
A, tak, tak, tak.
Moktur. Ligujesz tu?
To wygląda jak u mojego dziadka.
Roztworzysz tu?
Taki sam dobry silnik.
No tak.
Dawne silniki miały, powiedzmy, więcej pary. Dzień dobry.
<laughs> Nie wiem, czy one się odpowiedzą.
Schabowe, ja na nie mówię schabowe.
No bo, no to tak.
Cześć schabowe.
<laughs> Gocie, gocie.
Niech będzie pochwalony. Wegetarianie, teraz w Polsce wegetarianizm jest modny, nie?
No to.
No to ja powiem tak, już nie polubią mnie za to, co powiem, ale to już gotowy schabowy, że tak powiem. O kurwa. Się zestresowałem.
Nie. Nie, on...
Ale gdyby dziadyga chciał, to by zeskoczył, czy nie?
Nie, on nie wylezie się.
No.
Za gruby. <laughs> Nie skoczy.
No, za gruby. Dlatego zacząłem właśnie trenować, bo uważam, że mógłbym skończyć jak ta świnia. Po prostu w pewnym momencie nie móc wyjść. I to jest taka prawda. No cóż, skończył się już ten wieczór. Idziemy teraz do pana Mieczysława, tak? To jest skomplikowane rodzinnie, ale ogólnie rzecz biorąc, dalej tam idziemy.
Ja się pytam, że zamknięte, a tutaj mi mówią, że to taka natura chłopa. Ja mówię, można z Polski wyjechać, ale Polska człowieka nie wyjedzie.
No tak. Mietek, ruszamy!
Witam u pana Mieczysława Waszczuka, człowieka, który na samym wstępie do swojego miejsca jeszcze ma w ogóle napisane wracaj. Czyli no, nasz chłop, nasz chłop. Polak z mowy i Polak całkowicie z twarzy. Trzeba przyznać.
No pewnie.
Naprawdę. Panie Mieczysławie, rodzice przyjechali w 1911, tak?
W 1911.
11. Mając tam 10, coś w tym stylu lat, czyli byli jeszcze dzieci. Co oznacza, że pan Mieczysław, pan był w Polsce?
Nie.
Nie był pan w Polsce.
Mieliśmy jechać w tym roku i wszystko się zadowoliło.
Jeszcze nie byłem w Polsce.
Czy tu są rzeczy też sprowadzone razem z... O, widzę sierpy.
Wszystko z familii mojej tutaj wszystko.
Ale jak, w sensie jak dziadkowie przyjechali i tak dalej, to oni też niektóre rzeczy ze sobą zabrali? Z Polski?
Z Polski to co tutaj? Tutaj to te garki niebieskie, to są z Polski.
Aha.
To ta sikierka, to ty matka mówiła, że to z Polski.
Rozumiem.
Sikiera. Te garczki to z Polski i co to wincy. No ta reszta to wszystko już.
To już przyszło. A pan ma... Pan jest 40 rocznik. Tak?
Co?
Pan jest 40 rocznik?
Ja
Kiedy się urodził?
40.
w 40 roku.
W 40 roku. No to...
Ja
1940.
już 80.
No i gospodarka jak u nas na wsi. Tak pan pojedzie, kiedy na wieś, to samo. Tylko no, inne rośliny mamy.
Tam jest inaczej już jak tu, bo tutaj ciepło, zimy nie ma, tam to zima silna.
Oj, fest. Wie pan co, no teraz właśnie jak w Polsce, bo jest teraz połowa stycznia, to mróz okropny.
Mróz i śnieg, bo jeszcze się tam w Polsce
Ale tutaj też śnieg się pojawia.
Ale mało.
mało.
No ale raz na 10 lat jest.
W 56 roku chyba śnieg dał. W 56.
A to potem już nie?
Już potem, a mnie nieraz zanosi się i tam parę kropli tam spadnie, ale wtedy to dało.
Mało, mało, mało. Daj, tak poprosi trochę.
Ale to ja bym tak chciał, żeby to tak troszeczkę, żeby tak Polskę poczuć.
<laughs>
<laughs> Żeby było jak w domu.
Ale wtedy to dało, bo moje ojce z Polski byli, to mówili, że oni tutaj w Brazylii co były, to nie wiedziały takiego śniegu.
<laughs> No właśnie. No i musicie zauważyć w Polsce, że język tutejszy, polski, jest dawnym językiem.
Inaczej.
Tym, który używali pana rodzice i dziadkowie. Czyli prawdopodobnie osoby urodzone przed 1900 rokiem.
No tak.
Czy tam 1900, czyli 120-130 lat temu. Nie, no to pierwszy chlebek tu był robiony, przecież to widać.
Ale chleb z pieca i albo teraz z tych
Za gazu.
dużo smaczniejszy.
A to ja wiem, z żywego ognia zawsze lepsze.
To dużo, tutaj to
Czyli ojciec tu pierwszy robił.
one zrobiły, jak się żeniły, zaraz zrobiły to.
To który to rok będzie? Jak pan jest 40, to tak 30 lata.
8, 90 lat gdzieś po temu gdzieś tak 90 lat. Bo mój ojciec jak kupił tę ziemię i kupił, on tam kupił taki direito. No to ten bez tutaj, ten cynamon to był taki, a teraz już on też ma przeszło 100 lat.
Dosto.
To wygląda jak w Polsce. No. Dom jedynie nie jest taki polski.
No tak.
Ale o, szopa już jest polska.
Tak.
To już budowali ojcowie?
To wszystko one
No czyli pamiętali Polskę.
tutaj jak kupiły Brazylianów, to trzy moradie było tych Brazylianów. Tu jedna była chyba tych Brazylianów, a druga tam blisko mego szwagra, trzecia pod Lizierem tam. Takie chałupki, jak to Brazyliany, to tam nie wiem, czy są Brazyliany w Polsce, ale
No.
Nie, mało, mało czarnych tam w Polsce mało.
tutaj to
Jak czarnych?
Czarnych ludzi, czarnych, po twarz czarnych.
A to nie,
Ciemne. Nie ma.
nie ma tam nic.
to w Warszawie. W dużych miastach, Warszawa, Poznań, to tak, ale...
Tutaj, bo tutaj się wszystkie narodowości się znachodzi, polskie, Niemcy,
No tak, tak, no. No u mnie, ja jestem z Żory, to jest 60 tysięcy mieszkańców. To ani 10 nie ma.
to
10 z Afryki nie ma.
Italiany, Brazyliany, Niemcy, tutaj wszystko pomieszane.
A no to jest multikulti. <laughs> Jedziemy dalej. Słuchajcie, ci ludzie mogli 120 lat temu, 150 lat temu wyjechać z Polski, ale Polska z nich nigdy nie wyjedzie. A wiecie dlaczego? Bo ci ludzie są Polakami, więc po prostu tu piwko, tam piwko, kasiasa, wódeczka, winko. To są ludzie od nas. Wyobrażacie sobie, że ktoś się mógł urodzić w Brazylii. Jego mama urodziła się w Brazylii. Babcia urodziła się w Brazylii. I dopiero prababcia urodziła się w Polsce, ale mentalnie jest jak my. Coś pięknego.
Prosta sprawa, czego słuchamy w Polsce? On
Podróżować, zwiedzać świat, pięknie żyć,
garściami życie. Nieważne. Ja panu powiem tak.
No, no.
On przez 50 lat w tej biednej komunie
Tak. Tak.
pokazał, co jest Polska.
No.
Porządny człowiek.
Ha, ha, ha.
Porządny człowiek. I u nas w Polsce on jest bohaterem, że komunisty nie kupiły go, nie kupiły go, a potem zawsze był królem.
To nadzieja. Tak. Tak. Nie! Nie! Tak.
To jest ważne.